Would you stay till the morning light? Or would you follow me? Or would you let it be? If I leave tonight, we could do this right.
O mój Boże!
Find the remedy.
Czemu ja wyglądam jak mama?
Or would you stay with me now till the morning?
Co to ma być? Ale Nikola, mówiłam ci tyle razy, nie bierz mojego telefonu, znowu mam rozładowany.
No mamo, ale jak? No przecież ja może to tak, no bo ja to tylko biorę twój telefon, jak na przykład roz, no, rozładowałem ten telefon, to ja od razu idę go podładować. No ja tylko jednego TikToka dokończę, tak?
Nie wytrzymam.
No to czemu od razu rozładowałam?
Ja cię... Ale ja czekałam na bardzo ważny telefon, Nikola, to było bardzo dla mnie ważne. Jutro mam spotkanie, które jest dla mnie ogromnie ważne.
No ale... No ale ty, ty też czasami bierzesz mój telefon, na przykład a, albo...
Po co mi twój te... Ale po co mi twój telefon? Nikola, już idź do swojego pokoju, idź już spać i już mnie nie denerwuj. Mam nadzieję, że jutro wstaniesz mądrzejsza.
Och, mamo, zrobię to, co jestem wystarczająco mądra. O, mm, która to już godzina? Mm, dopiero ósma? Nela? A co ja w ogóle robię u rodziców w pokoju? Ale co się dzieje? Co ja mam na głowie? Przecież nie wiązałam włosów. Nie, ja muszę iść szybko do lusterka. O mój Boże! Czemu ja wyglądam jak mama? O Jezu, ja mam zmarszczki! O nie, co się stało? O nie, skoro ja jestem mamą, to mama pewnie musi być mną. Biegnę do niej.
Mm, mm, oj. Ach. Jeszcze nigdy w życiu się tak nie wyspałam, odkąd jest Nela. Hmm. Ale chwila, gdzie ja jestem? U Nikoli w pokoju? Co ja tu robię? Widocznie byłam bardzo zmęczona, ale gdzie jest Nela? Muszę pędzić do Neli!
Co?
Czemu ja jestem Nikolą? Ale z drugiej strony fajnie. Hmm. Nie, muszę biec do Neli.
Co ty mi zrobiłaś?
A co ty mi zrobiłaś?
Dlaczego ja jestem tobą?
A czemu jestem tobą? I taka stara na dodatek.
Jak to się stało, Nikola? To wszystko przez ciebie.
A czemu niby przeze mnie? Może to też przez ciebie?
Na razie, Nikola, musimy się uspokoić i pomyśleć.
Ach, no nad czym myśleć? Ja nie chcę być już starą babą.
No bez przesady, nie taką starą.
No a co ja mam powiedzieć? Jak ja mam TikToki nagrywać z taką twarzą?
Są ważniejsze rzeczy niż te twoje TikToki. Ja muszę iść Nelę nakarmić.
A ja idę zrobić coś z tą twarzą.
Oj, moja Nelunia pewnie głodna. No chodź do mamusi, chodź, kochanie. Wiem, że troszeczkę inaczej wyglądam, ale no chodź, mama zaraz przebierze. No już, kochane, cię przebieram, już. Pampersika szykujemy wszyściutko i już się nic nie przejmuj, tak. Już wszystko szykujemy. O, a czemu tak na mnie patrzysz? No to ja, twoja mama, tylko że no w ciele Nikoli. Ach, nie wiem, jak to się stało, naprawdę nie wiem. Oj, chyba już jesteś głodna. Musimy dać kaszeczkę. Leci, leci, leci samolocik, leci, leci, leci. A, ale dobre. Mm-hmm.
Ale co ja mam teraz zrobić? Wiem, może zacznę od fryzury. No coś muszę zrobić z tą fryzurą. Hmm, założę chyba dżokejkę, ale rozpuszczę włosy. O, tak od razu lepiej. Ale sobie rozpuszczę chyba włosy. O, i tak najlepiej. Muszę powiedzieć mamie, żeby zaczęła nosić dżokejki.
Ale masz tutaj bałagan.
Mamo, od razu bałagan. Tylko trochę książek jest na stole, no bo wiesz, codziennie jest zadawane.
Akcja.
Ty to masz zawsze jakieś wytłumaczenie. Skończysz się pindrować, to bierz się za posprzątanie.
Och, no dobra, mamo. No to biorę się za sprzątanie, bo chciała być chyba w swoim ciele.
I co ja teraz zrobię? Przecież miałam dzisiaj iść na bardzo ważne spotkanie, a wyglądam jak dziecko.
No a co ja mam powiedzieć? Dzisiaj do mnie miała przyjść przyjaciółka, no ale musiałam to odwołać, bo jak ja wyglądam?
I widzisz, to wszystko przez ciebie, bo wczoraj mnie zdenerwowałaś z tym telefonem.
Ja nic przecież nie zrobiłam. No to ty cały czas na mnie krzyczysz. To może tata rozładował ten telefon.
Słuchaj, Nikola, skoro wczoraj się pokłóciłyśmy, to może dzisiaj też się pokłócimy tak sztucznie.
Dobry pomysł, może to nas odmieni.
Dobra, to idziemy szybko spać.
A, mieliśmy się jeszcze pokłócić. Dobra, start.
Słuchaj, Nikola, jeszcze raz weźmiesz mój telefon, to naprawdę pożałujesz. Koniec.
Przecież ja nie brałam żadnego telefonu. Cały czas masz do mnie jakieś pretensje. Idę sobie.
Dobrze, ja też sobie idę.